Halo Busko! Witamy w kolejny czwartek, aby przedstawić Wam wydarzenia w nadchodzący weekend w Busku-Zdroju i okolicach. Już w piątek miłośnicy literatury będą mogli wziąć udział w spotkaniu dyskusyjnego klubu książki. Sobota zapowiada się wyjątkowo aktywnie. Rano rozpocznie się turniej Młodzieżowej Ligi Futsalu U15, a w hali sportowej w Złotej odbędzie się 14. ogólnopolski turniej w gimnastycznym trójboju sprawnościowym, gdzie rywalizować będą utalentowani zawodnicy z całej Polski. Po południu miłośnicy literatury będą mieli niepowtarzalną okazję spotkać się z profesorem Krzysztofem Bieleckim i posłuchać jego inspirujących opowieści. Sportowe emocje nie zwalniają tempa. Kibice piłkarscy mogą wybrać się na mecz AKS 1947 Busko-Zdrój z Partyzantem Wodzisław, a wieczorem na barażowe starcie o drugą ligę pomiędzy Futsal Team Busko-Zdrój a Okocimski KS Brzesko. W niedzielę na wszystkich kolekcjonerów i pasjonatów unikatowych przedmiotów czeka giełda kolekcjonerska, gdzie będzie można znaleźć prawdziwe skarby. Wieczorem warto dołączyć do spaceru Busko nocą, a weekend zakończy się muzycznym akcentem w Buskim Samorządowym Centrum Kultury, gdzie odbędzie się koncert Buskiej Orkiestry Zdrojowej. To wszystko na dziś. Wszystkie szczegóły na temat biletów, dat oraz godzin wydarzeń znajdziecie na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia za tydzień.